To już ostatni, dziewiąty dzień nowenny, w której analizujemy i poruszamy temat jednej z najpiękniejszych pieśni Nowego Testamentu, jakim jest Magnifikat Najświętszej Maryi Panny. I ostatni werset, nad którym się chcemy dzisiaj pochylić, brzmi: jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Cały Magnifikat jest wspaniałą, piękną, radosną pieśnią uwielbienia Maryi za wielkie rzeczy, jakie Bóg uczynił w jej życiu. Maria wielbi Boga, dziękuje Mu i wychwala Go za Jego sprawiedliwość, za Jego miłosierdzie, za Jego moc. Obwieszcza, że Bóg jest święty. I cała ta radosna pieśń uwielbienia, Magnifikat, kończy się właśnie słowami: jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. To zakończenie pokazuje, że Bóg spełnił w Maryi obietnicę daną jej przodkom. Obietnicę, którą złożył Abrahamowi na samym początku, kiedy został on wybrany na ojca narodu, z którego miał narodzić się Zbawiciel. Abraham uwierzył obietnicy, uwierzył nadziei wbrew nadziei. W Maryi obietnica Abrahama zostaje wypełniona. Dlatego Maryję nazywamy Panią, dziewicą obietnicy, córką obietnicy. Możemy powiedzieć, że Maryja jest córką Abrahama, jest bowiem żydowską dziewczyną, która pochodzi z pokolenia Abrahama. Tak jak Bóg obiecał Abrahamowi, tak Bóg spełnił tą obietnicę w życiu Maryi. Obietnice Boga są wiarygodne. Bóg jest tym, który spełnia obietnice. Bóg jest tym, który realizuje to, co obiecuje. I realizację i wypełnienie obietnicy widzimy w życiu Maryi. Bóg zawsze pamięta o swojej obietnicy. Bóg jest Bogiem pamiętającym, niepamiętliwym, który chciałby wciąż na nowo wypominać nam nasze słabości czy upadki, ale Bóg jest Bogiem pamiętającym o swojej obietnicy, obietnicy, którą wypełnia. I to piękno wypełnienia obietnicy widzimy w Najświętszej Maryi Pannie. Bóg raz dał słowo Abrahamowi, a przez niego całemu narodowi wybranemu. I teraz wypełnia to słowo.
Bóg realizuje raz dane słowo i najpiękniejszym wyrazem Bożego Słowa jest Jego Syn, Jezus Chrystus, Słowo życia. I Maryja rodzi to Słowo. Jezus, Syn Boży i Jezus, Syn Maryi. To ten sam Mesjasz, którego Bóg obiecał Abrahamowi. Maryja zatem jest wypełnieniem obietnicy. A wraz z Maryją rodzi się cały Kościół. I przez Maryję my wszyscy, choć nie należymy do Izraela Starego Przymierza, a należymy do Kościoła Nowego Przymierza, również mamy udział w obietnicy zbawienia i wiecznego życia. I moi drodzy, słowo, które wypowiedział Bóg, obietnica, którą złożył, a która się wypełniła w życiu Maryi, jest tym, co dało Maryi siłę do tego, aby móc oczekiwać na jej spełnienie. Maria wyczekiwała, Maria oczekiwała, Maria ufała. Jej ufność, jej oczekiwanie, jej wierność, jej pragnienie były oparte na słowu, które Bóg dał Abrahamowi, a przez to całemu narodowi izraelskiemu. I my również możemy odnaleźć się w obietnicy Maryi. My również jesteśmy dziedzicami nowej obietnicy, jaką przyniósł na świat jej Syn Jezus Chrystus. Naśladując Maryję w jej wytrwałej wierze i ufności, w jej nadziei czasami wbrew nadziei, jej zawierzeniu Bożemu Słowu, trwając wiernie, choć czasami idąc trochę na oślep i nie widząc wszystkich rezultatów tej obietnicy, każdy z nas wraz z całym Kościołem staje się rzeczywiście, realnie, namacalnie dziedzicem Bożej obietnicy. A jest to obietnica zbawienia, obietnica wieczności i obietnica odkrycia miłości i miłosierdzia na wieki.